Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jest takie powiedzenie polskie, niedaleko pada jabłko od jabłoni. Moi drodzy, wczoraj mieliśmy przykład tego, kim jest Helmut. No przecież to, co on wczoraj zrobił przy okazji obchodów Powstania Warszawskiego, to woła o pomstę do nieba. Ale moi drodzy, słuchajcie, bo jego największy rywal polityczny, oni tak się żrą między sobą, jak oni się nie lubią, ja pierdzielę, jak oni się oficjalnie w telewizorach nie lubią, ale jaśnie pan Jarosław Kaczyński wcale nie jest lepszy. Wcale nie jest lepszy, tylko on innego typu chwyty stosuje. Innego typu. Ale zło jest zawsze złem. Zło jest zawsze złem. Posłuchajcie sobie, co jaśnie pan Jarosław Kaczyński powiedział też a propos obchodów Powstania Warszawskiego, rocznicy 81. Jezus Maria, przepraszam, że wymawiam imię Pana Boga nadaremno, ale inaczej nazwać się tego nie da skomentować. Słuchajcie.
Odpowiadając sobie na pytanie, kto tej zbrodni dokonał. No wszyscy wiemy, że Niemcy. Był udział także innych nacji, ale on był tu marginalny, nie oni decydowali. I skądinąd nie byli to Ukraińcy, tylko Rosjanie. Chociaż powszechnie uważano ich za Ukraińców.
Adwokat diabła się znalazł. Najpierw mówi, że ich nie było w ogóle jakichś innych, bo to byli Niemcy, to było marginalne, no ale jak już, no to nie byli to na pewno Ukraińcy, tylko Rosjanie. Panie Jarosławie, panie Jarku, ale w czym pan ma problem? Z czym też pan nie potrafi sobie poradzić? Dlaczego pan nie ma odwagi po prostu nazywać rzeczy po imieniu? Skąd pan wie, że tam nie było Ukraińców? Dlaczego pan tak bardzo broni? Niech pan powie, dlaczego? Najpierw pan mówi, że tam to praktycznie w ogóle nie było obcych, no ale później, no to jak już byli, no to byli to Rosjanie, a nie Ukraińcy. No jak my będziemy tak rządzić, jak my będziemy tak politykę uprawiać, to ja nie wiem, spokojnie, ja wiem, że było latane na lody do Rzeszowa, ja to wszystko wiem. Oni mają wiele, wiele, wiele taśm, ale na litość boską, pan już jest starszą osobą. Dlaczego ja musiałem wczoraj mówić o Helmucie, a dzisiaj o panu? Dlaczego pan nie może się okazać tym lepszym? Tylko jest pan taki sam. Tamten ma ogólnie w 4 literach to wydarzenie, a pan przeinacza fakty na korzyść jednej ze stron i na niekorzyść drugiej ze stron. No przecież pan nie jest żadnym adwokatem Ukrainy, a ja panu udowodnię, że tam jednak byli Ukraińcy i mało tego, prezydent aktualny, jeszcze elekt, ale wkrótce już prezydent, który był szefem IPN-u, IPN sam w swoich dokumentach pisze tak. Słuchaj, panie Jarosławie, słuchajcie moi drodzy, czytam, cytuję. Podsumowanie. Nie ulega wątpliwości, że w tłumieniu powstania w Warszawie wzięły udział niemieckie formacje policyjne złożone z Ukraińców podległe zarówno ORPO, jak i SIPO.
Jak wykazano w sierpniu 1944 roku, były to jedynie dwie kompanie liczące zapewne nie więcej niż 300 ludzi. We wrześniu dołączyły do nich dwa bataliony policyjne SS 2 i 3 z 34 Pułku i ULS. Pododdziały te liczyły do 1100 policjantów. Podczas całego powstania w formacjach policyjnych znalazło się około 1500 Ukraińców, czyli 1500 Ukraińców. Ale oni tutaj są w stanie podać pewne fakty, pewne liczby. I słuchajcie, chociaż w przypadku ULS dysponujemy niemieckimi dokumentami dokładnie je wyliczającymi, ponieważ ustalenie dokładnych rejonów działań jest niełatwe, niezwykle trudno o odpowiedź na pytanie o dokonane przestępstwa. Jedynie w przypadku kompanii ukraińskiej SIPO można założyć, iż działała w rejonie Alei Szucha, a zatem można domniemywać, iż mogła być ona zaangażowana przez Hahna do akcji represyjnej. Kwestia udziału oddziałów Policji Porządkowej i Bezpieczeństwa w Powstaniu Warszawskim wymaga dogłębnej kwerendy w archiwach niemieckich, pisząc o udziale Ukraińców w siłach zbrojnych III Rzeszy. Moi drodzy, nie będę już tutaj tego całego cytował. Oni tutaj napisali jak byk. Tu jest napisane jak byk. Tak się w pierwszej klasie pierwszoklasistom mówi, tu jest napisane jak byk, to i to. To skoro tu jest napisane tak, skoro Polski Instytut Pamięci Narodowej to stwierdza, skoro bada te sprawy, to na jakiej podstawie pan Kaczyński twierdzi, że tam nie było Ukraińców? Na jakiej podstawie? Jakie pan ma dowody? W ogóle po co pan jest adwokatem ich? Po co? Po co to panu? Po co pan o tym wspomina? Przecież gdyby pan powiedział, ci i ci, około 1500 tam ich było. Tak podają archiwalne dane, informacje, którymi zarządzał obecny prezydent elekt, którego pan sam wytypował. Ja pierdzielę. Naprawdę, ani jednego dnia nie można się pocieszyć, jak nie jedni to drudzy, non-stop nawalanka, jedni i drudzy. O ile oni się na siebie nawalają, no to jeszcze spoko, jak to mówi młodzież. Mogą, mogą, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, ale oni nawalają w nas. To nie, że oni nawalają w siebie. Kaczyński nie nawala w Tuska tutaj, Tusk nie nawala w Kaczyńskiego. Oni nawalają w nas. Oni nawalają w naszą historię. Nie wiadomo, kto ma więcej tych lotów na lody do Rzeszowa, nie wiem. Nie wiem, która partia miała ich więcej, trzeba by to podliczyć. Na pewno są ludzie, którzy wiedzą. Myślę, że oni sami wiedzą najlepiej, ilu ich było, to znaczy ilu było tych lotników tak zwanych, którzy są smakoszami, wybornymi smakoszami lodów z budki z lodami w Rzeszowie. No, panie Kaczyński, to skoro tacy ludzie zakłamują tak historię, naprawdę przeinaczają fakty, to no ludzie, którzy Potrafią czytać, gdzieś tam węszą, coś tam wykrywają, no to okej, bo my będziemy wiedzieć, jak jest, nie? Ale nas jest garstka, serio, to jest tak 5-10%, a reszta nie wie, bo ona posłuchała ostatnio fragmenciku, co tam Kaczyński miał do powiedzenia. I Kaczyński mówi, że to byli w 100% Niemcy. Nie żebym bronił, faktycznie, to byli Niemcy. Tak, to byli Niemcy. Niemcy najgorsi w czasie II światowej. Nie da się tutaj temu zaprzeczać. Natomiast skoro podobno wybielanie jakichś sprawców, oprawców podczas II światowej jest w Polsce niedozwolone, to dlaczego pan wybiela jednych? Nie Niemców akurat. Ale podczas II światowej nie tylko Niemcy nam sprawiały krzywdę. W lipcu 1943 to nie byli Niemcy wcale. Więc skoro oni w 1943 byli tak wrogo nastawieni do nas, to czy oni w 1944 nie przyjęliby tego zadania, tej pracy? Myślicie naprawdę? Przecież jakby oni usłyszeli tylko tam są Polacy i możecie robić to i tamto, to przecież oni by tam na ochotnika lecieli. Lecieliby z Lwowa aż do Warszawy, piechotą. Nie musi pan mówić, że tam ich było dużo, ale wystarczyło powiedzieć, że byli też. Nic by się nie stało. Włos by panu z głowy nie spadł, naprawdę. Może zostałby pan zapamiętany przez wielu, nawet pozytywnie, a tak przed samą emeryturką już pan zbłaźnił się, naprawdę. Inaczej nazwać się tego nie da. Serio. Ale no czego my się spodziewamy? 8 lat nic nie zrobili historycznie, dosłownie nic. 8 lat mieli władzę absolutną, mieli prezydenta i mieli rząd. I nic nie zrobili. Nic nie zrobili, dosłownie nic z historią. No ale jak mogą coś zrobić, jak on takie rzeczy wygaduje? Jest jeszcze kwestia Dudy. Nie wiem, tutaj chyba będzie trzeba zrobić jakiś film taki osobny odnośnie tego, co on zrobił. To jest dopiero aparat. To jest dopiero filozof. Ten to aż nie chce się gadać, serio. Aż nie chce się gadać po prostu. Jeden do drugiego pasuje jak ulał. Jeden do drugiego. Trzymajcie się bardzo cieplutko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Piszcie komentarze, co o tym sądzicie. Życzę wam miłego weekendu i do usłyszenia. Cześć, papa.